Doświadczenia, jeżeli chodzi o złamania, natomiast wiem tyle, co czuję i, i na pewno nie jest to przyjemne. Eee, pytanie, jak się będą więzadła zrastały, o ile, o ile się zerwały, bo tego też jeszcze nie wiadomo. Eee, a niewątpliwie stopa jest e, bardzo istotną częścią ciała w przypadku każdego sportowca, nie, nie tylko kolarza. Natomiast ja takiej myśli nie dopuszczam, żeby, żeby cokolwiek w mojej przyszłości miało, miało być problemem. E, wierzę w to, że uda się wszystko zespolić najlepiej jak to możliwe. E, I, i w, owszem, o starcie w igrzyskach już może nie tyle co nie myślę, bo oczywiście nadzieja jeszcze jest, jeżeli się uda, to, to z wielką przyjemnością do Londynu pojadę. E, natomiast zdaję sobie sprawę, że może być ciężko, nawet jeżeli bym zaczęła jeździć na rowerze za tydzień, to no niestety, ale przerwa zrobi swoje. Ale o tym będziemy myśleć później. Zależy mi przede wszystkim na tym, żeby stopa była w pełni sprawna. Im szybciej będzie, tym lepiej. Jeżeli będę wiedziała, że nie jestem w stanie, bo im dłuższa przerwa, tym te moje szanse są mniejsze. Jeżeli będę wiedziała, że nie, nie jestem w stanie walczyć o medal, a mam tam jechać tylko po to, żeby się przejechać i ryzykować jeszcze na dodatek to swoje zdrowie, no to nie widzę wtedy najmniejszego sensu i, i, i lepiej niech jadą inne dziewczyny i, i one walczą. Eee, bo to, że ja pojadę i zajmę miejsce piętnaste, to ani mi to nic nie da, ani, ani kibiców na pewno nie ucieszy. Nie wiem, nie, nie jestem w stanie się wypowiedzieć na temat fachowości Włochów, natomiast w szpitalu byli przyjaźnie nastawieni, więc, więc nie mogę na nic narzekać. E, tutaj do kliniki Galen wczoraj przyjechałam wieczorem, jeszcze wieczorem e, miałam zabiegi, chłodzenie, P S P i e, tak samo dziś od samego rana e, tutaj cała ekipa pracuje, żeby, żeby mi ta noga regenerowała się jak najszybciej, żeby ją przygotować.
My się znamy już bardzo długo i e, na tym też chyba bazuje to leczenie, na wzajemnym zaufaniu i e, uczciwości w tym toku postępowania diagnostycznym. Rokowanie jest dosyć trudne, bo uraz jest bardzo złożony, dotyczy i kości, i tkanek miękkich. Także w perspektywie startu trzytygodniowego to, to pole manewru tym bardziej zawężone i raczej no, dosyć krytycznie to oceniamy.
Czyli Londyn odpada.
Jeśli Londyn, to w jakiej formie? Czy to chodzi o sam udział, czy walka o medale? Bo miała być walka o medale, więc nie wiem, czy sam udział będzie satysfakcjonujący.
A udział byłby, wchodziłby w grę.
No, udział nie jest definitywnie przekreślony, natomiast e, na pewno mm, trudno w tej chwili wyrokować, czy ta dyspozycja sama fizyczna, kondycja sportowa byłaby na tyle dobra, żeby predysponować ją do, do walki o medale.